Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Retro. Słuchajcie, dużo ostatnio było Spectruma, więc teraz wracamy do mojego komputera z dzieciństwa, czyli do C64. No i wracamy do takich kompletnych podstaw tego C64, a mianowicie będziemy, słuchajcie, programować w Basicu, a w zasadzie ogarniać od podstaw tego Basica. Jak kupowałem komputer jako dziecko, to pamiętam, że bardzo chciałem mieć komputer. To miał być komputer, nie konsola, bo przecież na komputerze można więcej, można się uczyć programować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale oczywiście skutek był taki, że się programować nie nauczyłem, a winą za to obarczam tą oto książkę. A konkretnie nie ten konkretny egzemplarz, bo może jakbym miał ten, to może bym co nieco ogarnął, ale jest to książka, która jest instrukcją użytkownika, która była dodawana do komputerów Commodore 64. Problem polegał tylko na tym, że moja wersja była po niemiecku. Ja wtedy myślałem, że to jest normalne, tak, że we wszystkich Commodorkach te instrukcje były po niemiecku. Nie wiem, Commodore mi się kojarzył właśnie z Niemcami. <laughs> No i wydawało mi się to w miarę normalne, no co nie zmieniało faktu, że niemieckiego nie znałem wcale. Angielskiego zresztą też wtedy nie znałem. Może tutaj wspomnę, że w tym okresie ja zaczynałem się uczyć języków obcych dopiero od piątej klasy szkoły podstawowej, zdaje się, więc mając tych lat 10-11, no to jeszcze kompletnie nie ogarniałem języków żadnych, no ale z językiem angielskim i tak myślę, że poszłoby mi prościej niż z niemieckim. No więc otworzyłem tę instrukcję, przejrzałem ją pobieżnie, no i na początku stwierdziłem, że to nie dla mnie. Kiedy już sobie trochę pograłem, no to zacząłem kombinować, próbowałem tutaj różne rzeczy robić. Najczęściej mi jednak przepisywanie tych listingów popełniałem błędy, nie wychodziło mi, no i już nie potrafiłem sobie z tym poradzić. Instrukcja była po niemiecku, nie wiedziałem zresztą do końca, o co tutaj biega, więc odrzuciłem tę książkę jako taką. Później się dowiedziałem, a zresztą w zasadzie teraz niedawno się dowiedziałem, że jednak w niektórych Commodorkach była normalnie instrukcja po polsku. I myślę, że gdybym tę instrukcję po polsku miał, a tutaj słuchajcie, właśnie mam sobie, ściągnąłem z internetu, no i faktycznie całkowicie po polsku instrukcja obsługi, to być może ogarnąłbym więcej. Oczywiście po wstępnych rozdziałach, jak komputer podłączyć, jak mniej więcej działa, jak działa klawiatura, no to tak samo też było w tej książce o Spektrumie, co wam pokazywałem, no to przechodzimy do wstępu do języka Basic. No i właśnie, słuchajcie, postanowiłem, że po 30 latach przy pomocy tej instrukcji obsługi w wersji polskiej, no bo tą po angielsku, co mam, co tutaj wam przed chwilą pokazywałem, to kupiłem na Allegro, to nie jest oczywiście moja instrukcja, ale w bardzo dobrym stanie, za bardzo niedużą cenę na Allegro, czy na OLX-ie, teraz już nie wiem, na OLX-ie chyba. Więc no dzisiaj sporo oczywiście rozumiem z tej wersji angielskiej, choć i tak posłużę się, myślę, polską. Natomiast no, wtedy jako dziesięciolatek pewnie wiele bym nie wiedział, ale prędzej chyba bym sobie poradził z angielskim niż z niemieckim. Słownik jakiś angielskiego w domu był, więc mógłbym być może bardziej to ogarnąć. No to dobra, 30 lat minęło, ale to jeszcze nic straconego. Zaczynamy wstęp do języka Basic, więc jeżeli chcecie się ze mną pobawić, to w kilku kolejnych odcinkach przeanalizujemy sobie instrukcję obsługi, tak, czyli dodawaną do komputera Commodore 64 pod kątem nauki Basica. Zobaczymy, czy w ten sposób da się nauczyć tego Basica. No to dobra, co nam proponują na początku? Wyświetlanie tekstu i obliczenia, jako taki wstęp do Basica. Tutaj jest napisane, że będziemy się zajmować wyświetlaniem tekstu i obliczeniami, funkcjami matematycznymi, wielokrotne obliczenia w jednej linii, kolejność wykonywania działań, łączenie możliwości komendy print. Czyli zaczynamy od komendy print. No i z printem to ja coś tam kombinowałem w dzieciństwie, ale najczęściej korzystałem z tego printu nie tak, jak powinienem, tak? No to znaczy oczywiście przepisałem pewnie ten przykład, który jest I love my Commodore, czy my Commodore, jak to wtedy mówiłem. No i otrzymałem stosowny wynik, no ale to o ile za pierwszym razem mogło być fajne, to za którymś tam kolejnym już raczej specjalnie podniecające nie było. Więc wiedziałem na pewno, jak działa instrukcja print, ale no chyba moja wiedza z Basica się do tego ograniczyła, tak? Więc Basic służył mi tak naprawdę, ten, który tu widzimy, do wgrywania gier głównie, nie? No to dzisiaj to nadrabiamy, słuchajcie. Oczywiście print to instrukcja wyświetlająca tekst na ekranie. Jeżeli popełnimy błąd, otrzymujemy syntax error, czyli błąd składniowy wynikający właśnie z wpisania polecenia, które nie istnieje. Tak? Teraz widzimy, otrzymaliśmy już wynik, ponieważ tą komendę poprawiłem. No to dobra, już wiemy, co to syntax error i idziemy dalej. No więc jeszcze tutaj wracając do tego printu, jeżeli zastosujemy cudzysłów, no to w środku oczywiście możemy sobie wpisać jakiś ciąg tekstowy, tak? I komputer ten ciąg tekstowy wyświetli nam na ekranie. Skądinąd wiemy, że może też wydrukować na drukarce, co też w którymś odcinku u mnie było. No dobra, ale to nie jest jedyne zastosowanie komendy print, bo możemy ją użyć również do obliczeń, jak to mówi instrukcja, czyli jeżeli napiszemy sobie 12 plus, oczywiście to nie jest plus, to jest plus 12, no to otrzymamy wynik obliczeń, czyli jeżeli nie stosujemy cudzysłowu, podajemy liczby lub wyrażenia jakieś tam arytmetyczne, no to otrzymujemy wynik, tak? Oczywiście, jeżeli byśmy tutaj, o teraz sobie zrobili coś takiego, tylko może teraz sobie wprowadzimy szybko pewne uproszczenie, a mianowicie instrukcję print można zapisać również jako pytajnik. Jest to skrót, który zostanie zinterpretowany jako print. To znaczy, jeżeli byśmy zrobili sobie tak, to mamy ciąg tekstowy. Oczywiście taka operacja nie zostanie wykonana, to znaczy liczby nie zostaną dodane, tylko zostaną po prostu wyświetlone. Oczywiście możemy połączyć jedno z drugim, tak? Czyli możemy, słuchajcie, sobie napisać, to było w tym instrukcji gdzieś dalej, no ale szybko do tego przeskoczmy, 12 plus 12, bo taki byśmy chcieli wyświetlić taką operację. No i potem możemy na przykład po średniku, pisać to jeszcze raz, tylko już bez cudzysłowu, tak? Efektem działania mamy to, że nam się wyświetliło najpierw 12 plus 12 równa się, a potem została obliczona suma, tak? Czyli ta druga część to już jest wyrażenie arytmetyczne, które zostało wykonane. Dobra, średnik to jakby kolejna rzecz do wykonania w instrukcji print, z tym założeniem, że pomiędzy tymi kolejnymi rzeczami do wykonania nie ma odstępu, choć tu jak widzicie spacja jakaś się pojawiła, mimo wszystko. Dobra, no to słuchajcie, to operacje arytmetyczne takie proste mamy zaliczone. No oczywiście oprócz dodawania to możemy jeszcze odejmować, tak? Możemy jeszcze mnożyć, co robimy gwiazdką. No dziś to się wydaje oczywiście oczywiste, tak? Oczywiście jeżeli ktoś cokolwiek miał wspólnego z programowaniem, czy nawet z Excelem, nie? No to jest w miarę oczywiste. No i na przykład 123 możemy jeszcze podzielić na przykład przez 8. No jak widzicie, Commodorek radzi sobie również z liczbami niecałkowitymi, tak? Czyli liczbami rzeczywistymi czy zmiennoprzecinkowymi. Otrzymaliśmy wynik jako liczbę zmiennoprzecinkową z pewnym ale do tego za chwilę. Czyli tak, mamy dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. No i słuchajcie, mamy jeszcze potęgowanie, czyli na przykład 2 do trzeciej daje nam 8. Czyli to są operacje, którymi możemy się posługiwać. Oczywiście nie jest tak, że możemy robić tylko jedną operację naraz. Możemy na przykład pomnożyć 3 razy 5 minus 8, powiedzmy razy 3, czyli 8 dzielone przez 3, o. No i otrzymujemy wynik, tak? Wynik ten oczywiście otrzymujemy zgodnie z pewną kolejnością działań, tak? Ale do tego za chwilę, do tej kolejności działań, oczywiście z kolejnością działań, tak? Kolejność działań jak w matematyce, choć tutaj w instrukcji mamy to dokładnie napisane, że kolejność działań na Commodorku to pierwsze to jest znak minus przed liczbami ujemnymi, tak? Czyli nie znak odejmowania. To jest pierwsze działanie, które jest jakby ma priorytet. Drugie to jest potęgowanie od lewej do prawej. Trzecie mnożenie i dzielenie od lewej do prawej. I czwarte dodawanie i odejmowanie też od lewej do prawej. Tak? Czyli no chodzi o to, że jeżeli byśmy mieli działanie w stylu dzielone przez 2 razy 3, no to najpierw zostanie wykonane dzielenie, a dopiero potem mnożenie. I powiem wam szczerze, że kiedyś <laughs> się nad tym zastanawiałem, bo w szkole zawsze mnie uczyli, że mamy kolejność działań: potęgowanie, mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie. No ale tak naprawdę to nie do końca tak jest, tak? Ponieważ mnożenie i dzielenie jest tak jak tutaj w tej instrukcji dokładnie napisane. Ono jest brane na równym poziomie z tym, że właśnie od lewej do prawej. Czyli jeżeli najpierw mamy dzielenie, potem mnożenie, to najpierw będzie dzielenie, a potem mnożenie, a nie tak, że najpierw mnożymy, a potem dopiero wykonujemy dzielenie, nie? Tak? 2,5 razy 3, 7,5. Wszystko się zgadza. Dobra. No to dobrze, czyli to właśnie mamy do czynienia z kolejnością działań. Tutaj jeszcze w tej instrukcji jest wspomniane, że niestety nasz komodorek ma pewne ograniczenia, tak? I tutaj jest napisane tak. Commodore 64 może pracować na liczbach do 10 cyfr, ale wyświetla w wyniku tylko 9 cyfr, czyli możemy sobie zobaczyć. Dobra, czyli teraz wpisałem 10 cyfr. No i mój Commodorek zamienił to na tak zwaną notację naukową, zapis naukowy, ponieważ potrafi wyświetlić tylko 9 cyfr w wyniku, więc zamienił tą moją liczbę na 1 kropka i tak dalej, i tak dalej, razy 10 do dziewiątej, tak? Bo ten zapis, który tutaj widzimy, 1.2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jest równoznaczny z zapisem, który teraz się podajemy, czyli ta liczba razy 10 do potęgi dziewiątej. Jak widzicie, wynik jest ten sam, tak? Czyli tak właśnie działa ta notacja naukowa. No i co tu jeszcze, słuchajcie, mamy za ograniczenia, oprócz tych 10 cyfr, tak? 9 jest wyświetlanych, a reszta jest zaokrąglana. I tutaj, słuchajcie, mamy taki przykład, że jeżeli byśmy sobie wpisali, no to spróbujmy to, spróbuję stąd przepisać 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, kropka 4, 5. No, to w wyniku tego otrzymałem, słuchajcie, coś takiego, czyli moja liczba została zaokrąglona, tak? Więc no, mogą tu być pewne nieścisłości, tak? I tutaj mamy zasadę zaokrąglania. Jeżeli ostatnia cyfra wynosi 5 lub więcej, to jest zaokrąglana w górę.
No, liczby mniejsze od 5 są zaokrąglane w dół. No to to jest, powiem wam, że dziwne, <laughs> ponieważ w tej instrukcji jest napisane, że w wyniku tego, co przepisałem, tylko teraz patrzę, czy na pewno dobrze to przepisałem, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 45. Tutaj mam 8, tutaj mam 10. Powinienem otrzymać z piątką na końcu, a otrzymałem 12, 123, 123.4. Ciekawe. No dobra, a jakbym tu dał tak? O. No dobra, czyli tak to mniej więcej zadziałało. No dobrze, ale z tego właśnie, co wam pokazałem, wynika, że no możemy mieć pewne błędy zaokrągleń, tak? No a to może być w pewnych wypadkach dość istotne. No dobrze, co robimy dalej? Mamy też inne ograniczenia, a mianowicie istnieją też ograniczenia dotyczące wielkości liczb, na jakich może pracować C64, a więc oprócz tych wyświetlenia tych 9 cyfr maksymalnie w wyniku i zaokrąglania, czyli mamy też ograniczenie, które występuje nawet w tym zapisie naukowym, tak? I teraz największa liczba, jaką możemy wyświetlić, to jest, nie tylko wyświetlić, to w ogóle chyba komputer może się nią posłużyć, to jest, czekajcie, spróbuję wam to przypisać, 1, 4, 1, 1, 8, 3, E plus 38, czyli to jest największa liczba, jaką możemy wyświetlić, natomiast najmniejsza liczba to jest 2, 9, 3, 8, 7, 3, 5, 8, 8, E minus 39. Czyli to jest najmniejsza liczba, jaką możemy wykorzystać. Dobra, no to co jeszcze z tej instrukcji się możemy dowiedzieć? No dobrze, łączenie komend to już Wam pokazałem wcześniej, czyli możemy sobie zastosować printy do wyświetlenia najpierw pewnego ciągu 5 plus 9 równa się, a potem pośredniku oczywiście możemy wykonać tą samą operację i komputer oczywiście nam to obliczy, tak? Czyli połączy te dwa ciągi, jeden tekstowy i drugi wynik, który mu wyszedł. I mamy tutaj spację, bo tutaj jest tak napisane, że jeżeli posłużymy się średnikiem, to kolejne wyrażenia będą się pojawiać bez przerwy. Natomiast możemy się jeszcze posłużyć przecinkiem, tak? Czyli na przykład jeżeli sobie wpiszemy 10,12, 14,18, no to przecinek oznacza jakby taki znak tabulacji na to wychodzi, tak? Oczywiście to nie musi być tylko liczby, bo może być Ala, przecinek, Ola, przecinek, powiedzmy Tomek, przecinek, Adam. I jak widzicie, też to zostało ustawione, tak? Generalnie ekran naszego Commodorka, tu jest napisane, że ekran C64 zorganizowany jest w 4 strefy po 10 kolumn. Użycie przecinka do oddzielenia kolejnych wyrażeń w komendzie print powoduje wyświetlenie kolejnych wyrażeń w kolejnych strefach, tak? No, czyli taka tabulacja możemy zastosować do wyświetlania wyników, tak? Dobrze. W przypadku średników tych odstępów nie ma, choć tu mnie cały czas interesuje ta operacja, bo tu mimo, że nigdy nigdzie tej spacji nie dałem, no to jednak mi ten, słuchajcie, ta spacja się pojawiła, tak? Ciekawe. Ciekawe, jak ją zredukować, na przykład, jeżeli bym jej nie chciał. W instrukcji odpowiedzi na ten temat nie znalazłem. Dobra, słuchajcie, na dziś tyle. To taki wstęp, to był rozdział trzeci w tej instrukcji obsługi dodawanej do podręcznika, tak? Znaczy do komputera. Jak mówiłem, miałem po niemiecku, więc wiele się nie nauczyłem. Tutaj wam pokazuję wersję angielską, a mam ściągniętego PDF-a z wersją polską, z której właśnie korzystam. No i to, co zrobiliśmy dzisiaj, no to pokazanie, jak pokazaliśmy sobie, jak wykorzystuje się instrukcję print i jakie są jej możliwości i co tu można kombinować na przykład na liczbach. Natomiast to jeszcze oczywiście nie jest program, tak? No bo to jest po prostu takie polecenia bezpośrednie. Jak pracuję na przykład z dziećmi w Pythonie, to bym im powiedział, że teraz pracowaliśmy sobie w trybie interaktywnym, tak? Czyli komputer na bieżąco wykonywał wszystkie nasze polecenia. Natomiast no, czas teraz przejść do trybu skryptowego, gdzie będziemy pisać programy, nie? Ale to już może w następnym odcinku. Ja już sobie kilka takich programów napisałem, więc jako taka mała zajawka tego, co tu jeszcze się będę bawił, to ja jakiś program może pokażę. Jak widzicie, robię rzeczy proste, a pracuję na Ultimate. <laughs> Dobrze. Dobra, spróbujmy sobie wyświetlić jakiś program, może coś sobie wgramy z tych dalszych rozdziałów, żeby was zachęcić. Do zobaczenia kolejnych odcinków, nie? Dobra, co bym wam tu dał? O, może Big Balloon. Coś, co zawsze chciałem mieć, a dopiero po 30 latach się udało.
Dobra, no i to już jest program. Wybitnie. Odpalamy. No i mam, słuchajcie, to co myślałem, że jest czaszką, a w rzeczywistości jest balonem. Lata sobie po moim ekranie, ale o tym będę mówił w odcinkach kolejnych. Na dziś Wam dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.